W związku z zabójstwem, do którego doszło najprawdopodobniej w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego września bieżącego roku w Parku Dębnickim w Krakowie, apelujemy do wszystkich kierowców, którzy posiadają w swoich samochodach wideorejestratory. Kierowcy, którzy w nocy z piątku na sobotę poruszali się ulicą Praską w Krakowie, na odcinku pomiędzy ulicami Nowaczyńskiego i Zielińskiego, pomiędzy godziną osiemnastą a siódmą rano, proszeni są o przekazanie nagrań z ich wideorejestratorów. Nagrania te można przekazywać bezpośrednio drogą mailową na adres sekretariat kropka w z i z małpa krakow kropka policja kropka gov kropka p l bądź też prosimy o nawiązanie kontaktu telefonicznego z Wydziałem do Walki z Przestępczością przeciwko Życiu i Zdrowiu Komendy Miejskiej Policji w Krakowie pod numerem telefonu czterdzieści siedem osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa sześćset pięćdziesiąt. Apelujemy również o kontakt do osób, które tej nocy spacerowały ulicą Praską, bądź też do osób, które tej nocy przebywały w Parku Dębnickim. Ponadto osoby, które posiadają jakiekolwiek informacje w tej sprawie, proszone są o kontakt z policją. Zapewniamy pełną anonimowość. Każda informacja jest ważna.